Technologia ta ma bardzo, bardzo duży potencjał. Ludzie będą w stanie wykorzystywać swój skill set do bardziej kreatywnych rzeczy po prostu. Osobą na tym wideo był awatar sztucznej inteligencji, który mówił po polsku i prezentował to, co chciałem zaprezentować na tej reklamie.
Partnerami odcinka są Growth Plan, metodyka budowania wzrostów online oraz Stop Prokrastynacji. Pokonaj prokrastynację w siedmiu prostych krokach. Linki do partnerów znajdziesz w opisie odcinka.
Witaj w kolejnym odcinku na kanale biznesowym. Dzisiaj z Mateuszem Wdzieślikiem porozmawiamy sobie o A I i jak można wykorzystać w swoim biznesie, nawet jeżeli nie prowadzisz ogromnej firmy technologicznej, tylko jakiś mały biznes, czy to usługowy, czy produkcyjny. Bo możliwości się otworzyły wielkie w momencie, kiedy czat G P T się pojawił. Znaczy możliwości już były wcześniej tak naprawdę dostępne, natomiast ten czat G P T wbił się na salony i pokazał bardzo dużej liczbie osób, że to jest na wyciągnięcie ręki i że nie musisz być informatykiem, specjalistą, żeby z tego korzystać.
Tak, to znaczy możli- możliwości są wielkie.
Dziękuję.
Ja na przykład generowałem ostatnio zdjęcie kota w kosmosie.
<laughs> Dlaczego je wykorzystałeś? Czy robiłeś to po prostu dla fanu, tak?
Powiedziałem, wykorzystałem czy wygenerowałem?
Nie, wygenerowałeś, powiedziałeś, ale ja spytałem, do czego wykorzystałeś.
A. A, do czego wykorzystałem? Do niczego. No właśnie chciałem zaprezentować wielkie możliwości biznesowe A I.
Okej. Ale trochę tak, znaczy wiesz co, ja rozumiem to, bo mój syn jest fanem, no Lego, no wiadomo, nie? Bo Lego, Psiego Patrolu i Strażników Galaktyki i mu wygenerowałem Chase'a zbudowanego z Lego w stroju Strażników Galaktyki, nie? I, i zrobiło.
Okej, no właśnie. No i właściwie na tym możemy zakończyć odcinek. To jest, to jest całe A I na dzisiaj. Nie no, żartuję. Ja uważam, że mm, technologia ta ma bardzo, bardzo duży potencjał. U mnie w, wiesz, mikrofirmie, nie? Jakby zastąpiła, nie zastąpiła, ale już przyspieszyła wiele procesów. E, czyli nie wiem, jak trzeba było napisać podsumowanie czegoś, no to wiesz, wrzucasz tekst, napisz mi podsumowanie, masz mniej więcej podsumowanie, nie?
Mm.
Jak trzeba, nie wiem, stworzyć wpis na social media, taki sam jak pół roku wcześniej o tym samym czymś, tylko sformułowany inaczej, to przeformułuj mi ten wpis, nie?
Troszeczkę inaczej. Mm.
Więc jakby usprawnia wiele rzeczy, a tak naprawdę jesteśmy dopiero na początku drogi. No i wiesz, pytanie, bo, bo oczywiście jak zawsze w takich przypadkach wiele osób buduje gdzieś tam pozycję na strachu, nie? I że o, zaraz będzie apokalipsa.
Tak jak jeden z naszych gości powiedział, że to jest koniec marketerów.
Tak jest.
W trzecim odcinku.
Trzeci odcinek, sprawdźcie to, no naprawdę, poleciał grubo. Eee, To ja, ja nie jestem zwolennikiem czegoś takiego, nie? Że wiesz, u teraz tylko złoto, nieruchomości upadną, będzie wojna.
Mm.
To są dla mnie mega słabe przekazy i w A I jest podobnie, nie? Już jest wiele osób, które wieszczą koniec świata, bo, bo mamy tą technologię. Ja uważam, że to jest mega technologia między innymi dla osób, które niekoniecznie chcą się skalować przez zespół, to znaczy będziesz w stanie pracować, wiesz, wydajniej, robić więcej rzeczy, nawet działając solo. Swoją drogą bardzo ciekawe rzeczy ostatnio czytałem o solo biznesach, które zarabiają miliony, nie? Czyli nie zatrudniasz pracowników i zarabiasz miliony dolarów.
Jest bardzo fajna książka o tym, nazywa się Solopreneur chyba.
Okej.
E, nie pamiętam, jak się nazywa po polsku, jest polskie wydanie.
Okej.
I tam e, facet bardzo fajnie opisuje, jak on miał dużą firmę.
Mhm.
Z, w cudzysłowie ją zamknął, ale chodzi o to, że teraz jest właśnie jedną osobą, plus tam ma jakichś freelancerów, którzy w czymś tam mu pomagają, typu grafik, e, że nie będzie to robił.
Okej. Mhm. Okej.
I też pisze o tym, jakie są przewagi i co można zyskać, będąc małą firmą. Bardzo ciekawe to było dla mnie, bardzo odkrywcze, bo zawsze myślałem, że małe firmy są na straconej pozycji.
Mhm. No, ja uważam, że, że nie są, ale to jest temat na inną rozmowę. Może sobie zrobimy odcinek o, o solopreneurshipie.
Trzeba zapisać.
Tak jest. I myślę, że może to być ciekawe. Natomiast ta technologia, technologia tak zwanej sztucznej inteligencji, uważam, że między innymi w takich przypadkach pomoże, ale też wiesz, w setkach innych przypadków. To jak ja widzę sztuczną inteligencję w biznesie, to nie jest zagłada i tam odbieranie miejsc pracy, tylko bardziej ściąganie z ludzi tej pracy, która jest bezsensowna, nie? W sensie ja na przykład jestem taką osobą, że jak mam robić pracę typu weź to, przeklej do Excela, przepisz coś tam, to nie jestem w stanie tego zrobić, nie? Jeżeli to jest praca taka, ja to nazywam taka małpia robota, nie? Że jakbyś dobrze wyszkoloną małpę czy szympansa postawił, no to ten, ten szympans byłby w stanie to zrobić. No i w firmach jest ogrom takich zadań, nie? Jak znasz kogoś, kto pracuje w korporacjach, to jego dziewięćdziesiąt procent pracy składa się z takich zadań, ale nie tylko.
I spotkania. I, i spotkania, nie?
Dokładnie.
Które nic nie wnoszą, ale to już...
Tak, spotkania, które mogłyby być mailem, jak to mawiają w środowisku korpo. W każdym razie, no, takich zadań moim zdaniem jest dużo, nie? I ja bardzo liczę na to, że ta technologia będzie w stanie po prostu to eliminować, a ludzie będą w stanie wykorzystywać swój skill set do bardziej kreatywnych rzeczy po prostu, nie? No i teraz, jak ja to widzę, że ktoś, kto to zrozumie i zacznie wykorzystywać, będzie po prostu w stanie właśnie automatyzować dużą część tych zadań, które muszą być w firmie i tych procesów, ale które są do zastąpienia. Jednocześnie tym samym zespołem na przykład wiesz, rosnąć dwa, trzy razy szybciej, nie? To oczywiście jest trochę takie futurystyczne, jeszcze to się, myślę, nie zdarzy w zbyt wielu firmach w ciągu roku czy dwóch, ale w ciągu pięciu być może tak, nie? No i ja przypuszczam, że może być taka sytuacja, że wiesz, będą takie dwa obozy, obóz, który jak zawsze, nie, broni się przed nowym i nie będzie tego wdrażał, bo a, człowiek zrobi lepiej, my nie będziemy odbierać pracy ludziom, i będzie obóz B, który powie, ok, te rzeczy, które możemy tym zastąpić i zostaną zrobione w tej samej jakości albo lepiej czasami, to zastępujemy, a ludzi i ich możliwości kreatywne przerzucamy do rzeczy, które pozwolą nam się skalować szybciej, nie?
Wiesz co, albo nawet te rzeczy mogą być zrobione trochę gorzej, ale i tak to będzie długoterminowo opłacalne, żeby one były robione dużo szybciej, troszeczkę gorzej, ale dużo, dużo szybciej.
Mhm. A tak. Tak.
E, wiesz co, ja, ja chciałem też porozmawiać o tym, jak my wykorzystujemy.
Mhm.
E, ja na przykład zacząłem wykorzystywać chat G P T do tego, żeby pisać scenariusze do różnych form wideo, które tworzę.
Mhm.
I wcześniej miałem asystenta, który robił research, co tam może być, pisał wstępny scenariusz, ja sobie to później układałem.
Mhm.
Teraz zadaję pytanie na czacie. On nie wymyśla, bo to nie jest tak naprawdę sztuczna inteligencja, tylko bierze dane z internetu po prostu.
Tak.
Patrzy, co jest najbardziej popularne albo co ma największy sens według niego i wypluwa mi. I bardzo często ten scenariusz, wiesz, to co ten system mi podał, ten silnik, to już jest godzina mniej pracy na przykład, albo dwie godziny mniej pracy, nie? On, trzeba go dopracować, trzeba go tam doszlifować, ale już bardzo dużą lwią część tej pracy, lwią część tej pracy zrobił tak jakby za mnie, nie?
Mhm. Mhm. Dokładnie.
Drugie, do czego wykorzystuję, to pisanie tekstów, ale to ty może więcej o tym powiesz. I trzecie, no to jest generowanie obrazów, czy grafik do różnych rodzajów reklam, gdzie rzeczywiście jak się nauczysz tego Midjourney, to bardzo dobrze to działa.
Mhm.
Ja byłem zaskoczony, naprawdę.
No, patrz, dzisiaj ten model e, jeszcze nie jest jakiś wybitnie dobry moim zdaniem, to znaczy e, dużo tamtej pracy człowieka jest potrzebna, ale mimo wszystko już skraca ten proces, nie? Czyli bierzesz poszczególne kawałki, właśnie między innymi, wiesz, układasz sobie strukturę czegoś i później człowiek ze swoją wiedzą, doświadczeniem poprawia to, żeby to było lepsze, ale spędza nad tym osiemdziesiąt mniej procent czasu na przykład, niż gdyby robił to od zera, nie? Ja też e, używam właśnie tego często w działaniach kontentowych, ale nie właśnie, że robię sztuczną inteligencją jeden do jeden, wklejam i macie, czytajcie sobie, bo tego nikt nie będzie chciał czytać, nie? Ale bardziej często mam taką, wiesz, blokadę, dobra, wiem, że chcę iść w tym kierunku kontentowo, ale jak to teraz poukładać, nie? Jakie tematy poruszyć, jakie pytania mogą mieć ludzie w związku z jakimś tam tematem, no to w tym mi już dzisiaj te silniki są w stanie pomóc, nie? I ja wtedy nie mam takiej blokady, że siedzę cały dzień, nie jestem w stanie ruszyć z miejsca, tylko okej, mam dziesięć punktów, które mogą być rzeczywiście sensowne i zaczynam na te punkty tworzyć, nie? Albo wiesz, sztuczna inteligencja idzie jeszcze krok dalej i ja później to przerabiam, nie? Do, do swoich potrzeb.
Mhm.
Dużo jest takich narzędzi, wiem, że też korzystasz z narzędzi między innymi do S E O, które pomagają tworzyć, nie tyle tylko tworzyć tekst, ale najpierw jakby planują, co powinno się znaleźć w tym tekście, jakich słów kluczowych używać, jakie, jakie tematy poruszyć, jakie tematy, jakie pytania mają w związku z danym tematem twoi odbiorcy i co, na co warto odpowiedzieć.
Tak. Mhm.
Jakby prowadzi cię za rączkę, no i część tych tekstów jest w stanie wręcz uzupełnić, e, konkretne fragmenty.
Mhm.
No i oczywiście znowu musisz sobie to poprawić, czy możesz sobie to poprawić, ale ja sugeruję, żeby to robić.
Znaczy musisz, chyba musisz.
Znaczy, wiesz, nawet jeżeli to nie jest do poprawienia tak stylistycznie, jest ok i możesz to zostawić, to moim zdaniem warto gdzieś tam ten swój styl włożyć, również ze względów takich technicznych, nie? Google już dzisiaj zapowiada, że takie teksty sto procent generowane przez sztuczną inteligencję, a jest to do sprawdzenia, będą gorzej traktowane niż takie pisane przez ludzi, nie?
No, znaczy domyślam się, bo nagle wiesz, stworzenie bloga, szczególnie po angielsku, bo w języku polskim te systemy działają tak, że często ty dajesz input po polsku, to sobie tłumaczy na angielski, więc już jakaś tam zmiana mogła zajść.
Mhm. Tak.
Piszę to po angielsku i tłumaczy na polski, więc czasem tam są różne łamańce, koślawce.
Mhm.
E, natomiast jakbym miał, wiesz, prowadzić bloga po angielsku, pisać go pod S E O, to jest no-brainer, nie? W sensie... Pff.
Tak, no wiesz co, ja teraz e, właśnie jak z jednym tematem chcę kontentowo wyjść na język angielski, to wiesz, znam angielski, komunikuję się po angielsku, jestem w stanie prowadzić rozmowy sprzedażowe po angielsku, ale mimo wszystko, nawet jak dobrze znasz jakiś język, to moim zdaniem jest to dwa, trzy razy wolniejsze w tworzeniu, nie?
Mm.
W sensie, nie wiem, po polsku tworzy mi się znacznie szybciej materiały niż po angielsku i to jest duża pomoc, nie? Wtedy rzeczywiście, żeby sobie zaplanować chociaż takie e, ten content, nie?
E, jak myślisz, w którą stronę to będzie zmierzać? A ja w ogóle jeszcze jedno mi, przepraszam, jeszcze jedno mi przyszło zastosowanie. W narzędziu, którego nie pamiętam jak się nazywa, sztuczna inteligencja może zastąpić twój głos, to znaczy musisz dać tam odpowiednią próbkę audio i na przykład nagrywasz podcast, walnąłeś w jednym słowie lub tam nie polecają, żeby tam bardzo długich odcinków w ten sposób robić, ale chociaż te krótkie fragmenty, tam jedno słowo czy jedno zdanie, napiszesz mu od nowa zdanie i on twój głos tak jakby dostosowuje do tego, co napisałeś, nie?
Mhm. Mhm. Tak, to jest ciekawe. Powiem Ci szczerze, że ja już w dwa tysiące dwudziestym roku albo nawet dziewiętnastym, chyba dwudziestym, Więc jeszcze dużo przed tym boomem, który mamy teraz, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, robiłem nawet reklamę dla jednej ze swoich firm, reklamę wideo, gdzie osobą na tym wideo, osobą na tym wideo był awatar sztucznej inteligencji, który mówił po polsku i prezentował to, co chciałem zaprezentować na tej reklamie, nie? I jakby już wtedy to działało fajnie. Przypuszczam, że teraz naprawdę może to robić wrażenie i że za dwa trzy lata tak naprawdę trudno nam będzie już odróżnić osobę na przykład na wideo, czy osobę mówiącą do nas, czy to jest osoba prawdziwa, czy nieprawdziwa. I to robi, wiesz, bardzo duże możliwości też, nie? Bo oczywiście e, ciężko tu będzie mówić o jakimś budowaniu zaufania do konkretnej osoby, nie? Ale jeżeli mamy dzisiaj firmy, tak jak my teraz pomagamy trochę firmom w tym, żeby mogły wejść w wideo, bo, bo to działa po prostu w ramach kanału biznesowego, to ta bariera zniknie, nie? W sensie firmy nagle dla firm, które nie robią wideo, nie potrafią robić wideo, będą mogły być w świecie wideo.
Aczkolwiek, no tak jak powiedziałeś, to nie będzie budowało zaufania czy brandu w mojej opinii.
No.
To na przykład dla, według mnie to będzie miało świetne zastosowanie w tych wideo instruktażowych, w sensie, wiesz, w supporcie.
Mhm. To będzie miało bardzo wiele zastosowań, nie? Tam, gdzie właśnie to budowanie zaufania nie jest kluczowe, tylko jest kluczowa prezentacja w danym formacie. I takich wideo jest cała masa, gdzie dzisiaj musisz zatrudniać aktorów, lektorów, a niedługo tego nie będziesz musiał robić, nie? I to jest, to jest coś mega. Ale co jest jeszcze ciekawsze, i to też w odcinku numer trzy padało, yy, takie zastosowanie, że już teraz powstają firmy, kosztuje to tam kilka czy kilkanaście tysięcy dolarów, ale możesz sobie stworzyć swojego awatara, który wygląda jak ty i mówi jak ty, nie? I tu już wchodzimy w ścieżkę, gdzie tak naprawdę budujesz zaufanie do ciebie, nie? Czyli ty możesz się skalować, czyli zamiast robić jeden film w tygodniu, to robisz sto filmów w tygodniu, nie?
Ja jestem ciekawy, jak to będzie, bo jestem pewny, stuprocentowo pewny, że trzeba będzie jakoś to oznaczać. W sensie, że użytkownik będzie musiał, czy ty będziesz jako twórca musiał podać tą informację, że właśnie w pewnym momencie to może doprowadzić do wielu różnych sytuacji, że ty już nie wiesz, czy to jest sztuczna inteligencja, czy to jest osoba, że będzie takie, wiesz.
Mhm. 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 Znaczy prawda jest taka, że jak dzisiaj przejrzysz sobie mocniej internet, to już, to już dzisiaj nie wiesz, czy to jest sztuczna inteligencja, czy to jest prawdziwa osoba na wideo, nie? E, tak samo te deepfake'i, że wiesz, jesteś w stanie stworzyć materiał, gdzie prezydent Stanów Zjednoczonych ogłasza coś tam, co w ogóle nie jest prawdą i dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób tego nie dostrzeże, nie?
Hmm.
Nie znając jakby jakichś super szczegółów danej technologii.
E, więc no ciekawy jest ten kierunek, też uważam, że gdzieś tam te regulacje się pojawią, bo to będzie zbyt niebezpieczne w kontekście właśnie między innymi takich fake newsów i, i tego typu rzeczy. Wiesz, jesteś w stanie wywołać bardzo szybko panikę, nie? Jak nagle prezydent kraju mówi ci, że e, jest wojna, nie? I masz uciekać z kraju, a to jest tak naprawdę fake, nie? I ktoś to, ktoś to puszcza jako spot do milionów ludzi gdzieś tam w internecie. E, No także jest dużo takich zagrożeń i, i sytuacji, które trzeba przewidywać, mm, natomiast możliwości są bardzo, bardzo interesujące, nie? Ciekawe, ciekawe właśnie jak to, jak to będzie rozwinięte dalej.
Ja na pewno zachęcam do tego, żeby każdy zobaczył sobie te narzędzia. Są wersje darmowe, tak jak jest WriteSonic, na pewno ma tam jakiś limit darmowy.
Mhm. To znaczy tak, każde, prawie każde narzędzie ma jakiś tam trial, czy tak. możesz używać nawet co miesiąc, tak.
Czy ileś tam kredytów, coś. Ale żeby sobie to sprawdzić po prostu, żeby się w tym pobawić, poklikać. Wiesz, tak jak Midjourney ma tam jakąś darmową ilość zapytań, więc też każdy może sobie przetestować. To narzędzie, o którym mówiłem, audio, to był Descript, ale on działa po angielsku.
Mhm.
Tylko i wyłącznie. Tam też jest darmowa wersja na siedem dni. On jeszcze robi napisy, montaż wideo, tam można się dużo pobawić.
Ale to chyba nie jest takie A I typowe, tak?
To jest A I.
Dzisiaj wszystko jest A I, bo to jest e, łatwiej zbierać kapitał, no.
Tak. Nie, ale no jeżeli narzędzie tworzy twój głos, tak jakby słowa, które wypowiadasz, nie przekopiowując je z innych zdań, tylko na podstawie próbki głosu, barwy, ale tworzy to, to ja bym to raczej pod sztuczną inteligencję pod, podciągnął.
Mhm.
Ale wiesz, chodzi o to, żeby po prostu nie bać się tego, nie? Żeby przetestować, żeby sprawdzić, bo na przykład u mnie to spowodowało, te narzędzia spowodowały, że ja przestałem potrzebować zatrudnić osobę dodatkową.
Do czego?
No właśnie do robienia researchu, do pisania tekstów. Wiesz, ja też nawet jak osoba pisała tekst, asystent pisał tekst, ja go później sprawdzałem i przerabiałem po swojemu, żeby to było moje. No to teraz po prostu wklepuję to w sztuczną inteligencję, nie?
No i zobacz, jesteś takim solo przedsiębiorcą, e, wydajesz x tysięcy złotych na przykład na osoby, które możesz zastąpić sztuczną inteligencją, a i te same osoby albo inne osoby bierzesz i wrzucasz w zadania, że tak powiem, których nie robiłeś, bo nie było cię na to stać, nie?
Które są kluczowe.
No, dokładnie. Więc jakby, znaczy mam nadzieję, że było cię stać na kluczowe zadania, ale takie wiesz, które pomogą ci skalować, bo wiesz, że coś działa, ale nie jesteś w stanie tego automatyzować, nie?
Mhm. Mhm.
Mam wiele takich rzeczy w firmie, że no, to są powtarzalne procesy z jednej strony, ale z drugiej strony nie do zautomatyzowania w takiej jakości, na jakiej mi zależy, jaką zrobi człowiek, nie?
Mhm. Na przykład obsługa klienta. W mojej opinii tego, no na ten moment nie potrafimy tego aż tak zautomatyzować.
Na przykład. W niektórych przypadkach jest to dobrze zrobione, ale w dziewięćdziesięciu procentach przypadków sprawia to, że nigdy nie chcę już więcej korzystać z usług tej firmy.
Tak. Ja już szczerze się przyznam, że jak widzę gdzieś asystenta, w sensie, jak już piszę do supportu, to naprawdę już przeszukałem to centrum pomocy i tak dalej.
Dokładnie.
I zawsze ten automat, znaczy nie zawsze, ale często ten automat, a próbowałeś tego, a patrzyłeś to, daj mi porozmawiać z człowiekiem, nie?
Tak, i po piętnastu minutach tych pytań yy, dochodzi do wniosku, że nie jest w stanie ci pomóc i łączy cię z człowiekiem.
Tak, i człowieka akurat nie ma, bo był jeszcze piętnaście minut temu, ale teraz już nie ma, bo poszedł na przerwę, nie?
Dokładnie.
Więc, więc tak to wyglądało. Czy ty masz jakieś przesłanie takie końcowe?
Przesłanie końcowe jest takie, że jeżeli ktoś zarabia na A I i pracuje na tym rynku, to bardzo fajnie. Myślę, że potrzebuje popularyzowania, ale jednocześnie wiedzcie, że trochę gardzę takim podejściem, gdzie straszy się końcem świata w związku z A I, więc tego nie promujemy i tego nie lubimy. Jest to fajna technologia, która może przynieść dużo dobrego, może przynieść trochę złego, tego nie wiemy, zobaczymy za parę lat.
To jest tylko narzędzie, nie? W sensie...
Dokładnie, jest to narzędzie i, i uważam, że takie podejście i takie straszenie i takie skrajne emocje sprawią, że te obozy będą się coraz bardziej oddalały, nie? Że jeżeli ktoś się boi tych zmian, no to będzie coraz dalej, nie będzie chciał próbować, a jeżeli ktoś się nie boi, no to będzie, wiesz, jeszcze bardziej się nakręcał i być może stawiał zbyt dużo zasobów na to, że, że to będzie taki game changer, nie?
Wiesz co, ja też myślę w ogóle, że i dla tych osób, które będą korzystały, będzie miejsce na rynku, i dla tych osób, które nie będą korzystały, będzie miejsce na rynku. Bo przyszedł mi do głowy przykład mebli, że możesz kupić meble robione przemysł IKEA, nie?
Mhm.
Masowo. Ale są też ludzie, którzy kupują ręcznie robione meble, nie? I
Tak, tylko że wiesz, yy, mówimy, yy, jeżeli mówimy o jakimś takim artystycznym dziele fizycznym, no to tutaj tą przewagę łatwiej budować, yy, ale jak mówisz o procesie, nie, gdzie output, wynik tego procesu, yy, usługa na końcu jest taka sama dla klienta, to jeżeli jedna firma będzie umiejętnie wykorzystywać A I i zrobi to po prostu trzy razy taniej, no to, to tutaj ciężko będzie konkurować, nie?
no w sumie tak. I trzy razy szybciej na przykład.
Dokładnie.
Bo często myślę tak, że nawet to może nie będzie tańsze, ale będzie szybsze dużo.
Wiesz, to może nawet nie będzie tańsze, może nawet nie będzie szybsze, a, <laughs> ale y, może taka firma pracować na znacznie lepszych marżach, nie?
Ale nie będzie też lepsze.
To znaczy ty, nie wykorzystując tego, pracujesz na marżach pięć procent, a inna firma pracuje na marżach dwadzieścia procent, nie?
Jakie wy macie przemyślenia na temat sztucznej inteligencji? Podzielcie się z nami w komentarzu. Chętnie z wami podyskutujemy. Jeżeli macie jakieś tematy, o których chcielibyście, żebyśmy nagrali kolejny taki odcinek, w którym sobie rozmawiamy i dzielimy się przemyśleniami, to też zostawcie ten pomysł w komentarzu. A tymczasem stawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego wideo i widzimy się już za tydzień.